Właśnie znajdujemy się w kinie Rialto, gdzie odbywa się premiera festiwalu Future Shorts. Pierwszy pokaz będzie miał miejsce właśnie w Poznaniu, następnie w całej Polsce w listopadzie i grudniu będą pokazy tego festiwalu. Festiwal Future Shorts jest festiwalem organizowanym już od wielu, wielu lat, od 2003 roku. W Londynie początek swojej działalności miała platforma, która teraz skupia w zasadzie już wszystkie kraje świata. I pokazy Future Shortsów odbywają się cyklicznie na wszystkich kontynentach. W tym roku z edycji jesiennej, z 5 filmów, zostanie wybrany przez publiczność na całym świecie najlepszy film, który zostanie nagrodzony nagrodą publiczności. Fundacja Edukacji Kulturalnej Ad Arte działa w Poznaniu od 2003 roku. Ma siedzibę w Poznaniu, natomiast zasięg działania fundacji jest narodowy bądź też nawet ponadnarodowy, gdyż nasze filmy podróżują po całej Europie, po wielu, wielu krajach. Podstawą działalności Fundacji Ad Arte jest promocja krótkiego kina. W fundacji mamy wiele projektów poświęconych temu zagadnieniu. Przede wszystkim wiosną ma miejsce Festiwal Polskich Filmów Krótkometrażowych Shortwaves. Festiwal ten ma miejsce w Poznaniu w kwietniu, natomiast pokazy organizowane są w całej Polsce. Później program w ramach Shortwaves All Around podróżuje po krajach europejskich. Co więcej, właśnie znajdujemy się na pokazie Future Shorts, więc może o tym programie parę słów. Future Shorts kontynuujemy już od prawie 4 czy 5 lat. Program mamy na licencji brytyjskiej, pokazy odbywają się co kwartał w całej Polsce. Kolejnym naszym projektem jest projekt World Shorts. World Shorts, czyli cykliczne programy poświęcone twórczości danego kraju. Obecnie trwa edycja francuska, natomiast mieliśmy już edycje z takich krajów jak Dania, Finlandia, Szwecja, Islandia, Grecja, Portugalia. W niedalekim czasie planujemy zrobić pokazy kina brytyjskiego i kina rosyjskiego. Kolejnym aspektem działalności naszej fundacji jest promocja kultury audiowizualnej. Dotychczas promowaliśmy to w ramach organizowania festiwalu Vivisesja, natomiast w tym roku Vivisesja jako trzydniowy event nie odbędzie się, natomiast przygotowaliśmy cykl warsztatów i spotkań, który będzie miał miejsce w Poznaniu, Lesznie, Koninie i w Gnieźnie. Cykl nazywa się Vivimotion.
Rusza już 21 listopada, będzie trwał do 14 grudnia. Wszystkie eventy, spotkania, jakieś imprezy opisane są na naszej stronie internetowej, jak i również na Facebooku. Pod stroną Vivi Sesji jest teraz projekt Vivi Motion. Serdecznie wszystkich zapraszamy, nie tylko fanów kultury audiowizualnej, nie tylko fanów DJingu, nie tylko fanów imprez, tylko też osoby, które chcą naprawdę dowiedzieć się czegoś ciekawego, poszerzyć swoją wiedzę i spotkać ciekawych ludzi.